Co ja robiłam?
Jaka metoda?
Chip budding. Zamknij
Okej.
Wszystko.
W polsku to się nazywa na przystawkę.
Okej. Przyjęć?
Ona tam. No prawie, że.
No, Agnieszka tu jest.
Dzień dobry, jeszcze raz.
No. Także tu Agnieszka też.
Czy nie bardzo patrzeć na ręce?
O raju.
Nie, nie przeszkadza, to jest wszystko jest już doświadczone.
Ile? 3000 oczek dziennie jedna para?
Tak.
No ładnie. To jest jaka metoda?
Chip budding.
Chip budding.
Przystawka jednopomkowa.
Na, y, y, po polsku można powiedzieć na przystawkę.
Tak, tak. Czy już nie w, nie w literę T, nie w odwróconą literę T, tylko chip budding, nie wszystko.
Nie. Po polsku to się nazywa na przystawce.
Okej.
Jednopomkowa. Przeczytałem kiedyś w książce.
To jeszcze muszę podejrzeć.
Przerąbę tę książkę.
Światło chyba mi za dobre, nie?
Dobrze widzę, jedna osoba zakłada oczka, dwie osoby wiążą?
Nie, źle.
Nie widać tego.
Jedna oczko, jedna wiąże.
To jest zmyłka.
Zmyłka.
Okej.
Jeden na jeden.
Tak.
Czyli prac, praca w parach.
Tak.
No pięknie. Pięknie. Która para chce być też nagrana, jak pięknie robi?
No może być.
Dobrze.
Beata tu jest zasłużona.
To.
Tu pracuje prawie 20 lat w szkółce.
Dobrze, to wiążemy.
Żeby kamera zdążyła uchwycić to wszystko.
No po prostu jestem pod wrażeniem.
Tata zwolnij trochę, żeby...
O, proszę.
Emil też już robi. Emil ile? To jest? 15 lat, nie?
No, myślę, że tak. Trzeba by było iść do pani Haliny.
I 100% przyjęć?
Ona tam...
Tak.
No, prawie, że.
Mam już 16.
Ty już to robi?
Co ja robiłam z Arkiem wiązałam.
Z Arkiem, z Arkiem Zitą?
Okej, dobra.
Tylko nie pokazywać szefowi. Nie, żartuję.
Tego kilka tysięcy osób zobaczy, także spokojnie.
Nie.
A jeszcze co pisałam?
Trudniej jest ściągać e, oczka ze zraza, czy zakładać na podkładkę?
To jest łatwe.
Że zaraz? No do podkładkę tylko wkładasz tylko.
No. Ale i tak jest łatwiej niż wszczepienie zimą.
Tak.
To jest lżej.
Wszystko jest łatwe.
Lżej jest, wiesz, fizycznie, no.
Mhm. Fizycznie.
A od czego zale zależy, czy pan nacina dwie podkładki, czy tylko jedną, tak sobie?
A to od jego inwencji.
Tak.
Wiesz, tu jest gęsto, to za jednym krokiem
Właśnie tak chyba zauważyłem, że jak pan ma dwa, dwie podkładki koło siebie, to, na, to nacina dwie, a jak ma rzadko...
no, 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 e, tak.
To jedno.
Ja, słuchaj, jak jest normalnie okulizacja na szkółkę, okulanta, wiesz o co chodzi.
No to jedna tylko.
Mhm.
Teraz to wszystko zależy od tej kamery.
Marcin, wiesz o co chodzi?
Tak.
Wtedy rozstaw jest to prawie 30 centymetrów, no to wtedy nie
Tak.
Agnieszka?
da rady, bo e, by się, wiesz, e, rozerwał w kroku, no.
Wszystko zależy od kamery.
No to też prawda, jakie kroki trzeba dawać, prawda?
No.
Dzisiaj ktoś tam mi powiedział, że teraz to wszystko zależy od tej kamery.
Nie. Nie, są tacy, co jedno e, raz nacina i zakłada oczko, ale, ale można i pięć nacięć zrobić i później po kolei pięć oczek zakładasz.
Można i pięć na.
Bo tam chyba sama.
Choć mi się wydaje, że to jak pan jak miał dwie blisko podkładki, to nacinał sobie dwie, a jak musiał dać kroka, to sobie po jednej.
No, no, tak, tak.
To tak różnie pewno, tak żeby sobie urozmaicić ten dzień, prawda?
Tak.
Tak jest.
Zależy jak jest wsadzone.
Czasami nacinam, zakładam i w tym czasie już się nie odchylam, tylko następne nacinam, nie? To już zależy, no, zależy jak tam mi pasuje.
Przy jednym pochyleniu.
Jaki to jest już właśnie moment dnia. Teraz już to taki napięcie.
I ile dni już państwo okulizują?
No, od y, którego? Trzeci tydzień.
Trzeci. Tak.
Czy tylko jak jest deszcz, nie? No to schodzicie.
No wczoraj właśnie nie, nie robiliśmy.
Co was zgoniło, tak?
Tak. Bo w ogóle żeśmy nie wyjechali. Od rano już o siódmej padało. Ale tak to generalnie jest nieźle, pogoda też niezła. To Jeden dzień był taki, co było 30 parę stopni.
No, tak to w tym roku to nie jest źle.
A tak to e, jest fajnie, fajnie.
Mhm. Nie ma takich bardzo upałów, nie?
Tak. A to jest Marcin.
Już, już, tylko tutaj patrzę, bo to pani idzie tak sprawnie, że jestem po prostu pod wrażeniem.
Tak, właśnie ja to chyba nie.
Marika, wołam cię do siebie.
No ale może swoje lata później.
Będzie, będzie, będzie
Od dołu, jak pasek, to od dołu zaciągany, a górą wiązane?
Tak,
Aha.
Tak.
tak.
Bo tak widzę, że pani robi, że od dołu zaciąga, górą wiąże.
Tak.
No. Tak musi.
Na górze musi być supeł. Prawie supeł.
A dołem trzeba zaciągnąć, żeby dobrze się trzymało. Żeby...
No, bo tak pani dołem zaciągała, a górą pętelka.
Niektórzy wiążą Beata, ty chyba z zakrytym, nie? Nie. Nie, ty też z zakrytym. Z ogonkiem, bo niektórzy
I nie może być.
A strategiczne pytanie, jak się dobierają pary?
chowają ogonek.
A to, to już słuchaj, no trzeba dużo dyplomacji.
Mm.
E, Dobrowolnie, jeśli się, wiesz, czasami trzeba zmusić kogoś.
Ja robię.
Ale to, ale w większości to jest, dobierają się szybkościowo, rozumiesz?
No.
Dobrze, ale potem państwo sprawdzają te przyjęcia, tak dla własnej s- satysfakcji, czy to wybiło, czy nie?
Tak.
Tak.
Bo słuchaj, bo to jest oczko, to idzie na, idzie na stół do przebierania, cięte, idzie pod lupę, każda sztuka.
Sprawdzanie jest jesienią. Mhm.
Nazwiska są.
No.
Później klient musi dostać dobre, nie? Możemy dać mu za dobre.
Bo tempo macie państwo ostre.
E tam.
E, tu jeszcze szybciej robią.
Tempo 3000, no.
To trzeba by było iść tam do pani Haliny jeszcze.
Tam pendolino.
No.
Y, Halina, e, która ma, e, no m- mogę powiedzieć o wieku 6,6 i jest to e, mistrzem.
No, niech
Ale ma nóż, to ja się boję, to nie idę.
Ro- Robi 3,5. Ona ma chyba dwa noże, nawet trzy.
No.
Szczupła jest.
Hmm.
Pseudonim Pendolino.
Tak, ten, ten Dolin
Szybko. Co jest to, Oksana?
dostała niedawno od
E, następny rządek, po kolei to samo.
A myśli
No, słuchaj, za
A w ciągu dnia ostrzycie noże, czy macie na zamianę?
Os, mają po trzy noże, i- ale mimo wszystko ostrzą. Chociaż szkoda czasu.
Bo dwa.
Chociaż szkoda.
Raczej każdy ma naostrzone,
No jakie trzy?
A ja nie ostrzę na przykład.
bo, bo nie ma czasu.
Cały dzień mi?
Nie, rano, znaczy wieczorem w
Na.
Rano, no.
domu.
Ale trzy noże masz.
Mam, ale ja- im jestem starszy, tym robię tak, że jak jeden wezmę do ręki, tak jednym.
No tak.
Kiedyś wymieniałem.
A takie pytanie, a widzicie różnicę jak okulizujecie pomiędzy podkładkami, że tam półkarłowa M26 czy 9, czy to jest, czy tylko patrzycie, czy grubsza, czy cięższa?
Nie, jest różnica.
Jest różnica?
No jest. E, N26 jest twardsza. E, d- Większe różnice, różnice są w twardości zrazów.
Zrazu.
Aha.
Tak.
Okej, czyli ściąganego oczka, tak?
Ale jest
O, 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 o.
Tak, tak.
Ale przy podkładce już tak się bardzo się nie widzi, tak?
Nie, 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 przepraszam, nie.
No jest moc. To jest po prostu, to jest sztuka, to, to co robicie.
Je- e, Ważny jest wzrok, żeby ocenić szybko e, jaki zraz, e, do jakiej podkładki, do jakiego nacięcia. Powtarzalność jest idealna, widzisz.
No i ta presja, nie? Bo jedna osoba goni, bo wiąże, a druga musi z- uciekać, nie? To tak nie jest, że tak.
Tak, jak ta e, z przodu robi za wolno, to ta z tyłu podskubuje tam, wiesz, w tym czułym miejscu.
No.
Nie, raczej tu z przodu nie robią wolno, nie, nie, nie.
A jak to jest płacone od oczka?
To jest odoczka, tak.
Ja dziękuję.
No później liczą, ja mam zeszyt, wpisuję każdego w rubrykę, która kwatetka, jaka odmiana, jaki rządek. O, widzisz, że tu z, ze wschodu.
Okej, tylko tutaj patrzę na panią i na pana. E, Jaki to jest automatyzm, nie? Oni już po prostu nie, nie muszą się przyglądać.
A!
Cyk, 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 tak jak maszynki. Po prostu.
Automat to jest, wiesz, robot.
No jest automatyzm.
No pani tutaj wymiata strasznie.
No ale widzisz, ale już czasami y, musi zmienić patyka, żeby zobaczyć.
Naprawdę. No gdyby nie, gdyby nie zrazy, to by, to by panią nie wyhamował.
Tak.
Bo, to, bo na podkładce to tak bez, bez, bez patrzenia, nie?
Czas, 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 tak.
Ale
No i widzicie jaka dokładność, no.
na jednym y, zrazie jest ile oczek średnio?
E, Słuchaj, średnio e, zależy od długości zraza. Od 10 wy- wyżej.
Nie, bardziej pytam jak przygotować, ile zrazów, nie? Na dzień przygotować, nie?
Tak, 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 tak. Ale jak są długie zrazy, na przykład na czereśni, znaczy na niektórych odmianach jabłoni, to i 15 oczek robi z patyka.
No to jest moc. Okej, słuchajcie, to będzie koniec. Jak wam się podobała okulizacja tutaj w szkółce u Państwa Nowakowskich, to co, jak to się mówi na YouTubie, łapka w górę dla tych Państwa, co okulizują, żeby widzieli, że się praca podobała. Yy, I za po okulizację, czyli za dwa lata, pod drzewka zapraszamy.
Tak, dwuletnie drzewka będą. Dobra.
Pozdrawiamy.
Dzięki.